Cześć, witajcie. Dzisiaj Ford Escort M K siedem, zapraszam. I jak widać po blachach, samochód musiał być wyprodukowany przed majem dwa tysiące, czy zarejestrowany przed majem dwa tysiące, bo wiadomo, wtedy weszły białe blachy. Samochód jest z roku dziewięćdziesiątego ósmego, stare jarocińskie blachy, dzisiaj jest P J A, kiedyś było K Z R i od nowości jest eksploatowany przez jednego właściciela. jeden trzy Endura E, stary silnik, ale z dołożonym wtryskiem, wcześniej one były na zasilaniu gaźnikowym. Dawno, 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 dawno temu, znacznie wcześniej aniżeli ten Escort był wyprodukowany. Ale tutaj jest wszystko ok. Czarne wnętrze pod maską. Oszczędzali na lakierze. Podłużnice prościutkie, nic nie, po, nie pokorodowane. Samochód zresztą nie miał żadnych przygód. Tu wszędzie susza, gdzieś delikatne zapocenie tutaj pod tą śrubą. Ale to jest tylko delikatne, nic nie było myte, czyszczone. Wszystko w jak najlepszym porządku. No pręt, którego wiecie, że nie lubię, próżno tu szukać siłowników. Pytałem, który to jest akumulator. Właściciel powiedział, że to jest trzeci akumulator. Bardzo, bardzo długo żył pierwszy, przy czym samochód całe swoje życie spędza w ogrzewanym garażu. I kufer, spójrzcie, według jednych katalogów dwieście pięćdziesiąt litrów, według innych dwieście osiemdziesiąt pięć litrów. Patrząc na niego wizualnie, to te litry na pewno są prawdziwe. Dzisiaj przy takiej wielkości bagażnika to producenci podają, że mają one ze czterysta. Tak to dzisiaj jest według dzisiejszych standardów. Jak tu wygląda? Zobaczcie, to wszystko jest w stanie fabrycznym. Żadnych wykwitów korozji. Bagażnik otwierany zarówno z klucza, jak i od wewnątrz i słynne bębenkowe kluczyki Forda. Zgoła inne aniżeli u innych producentów. W tamtych czasach pamiętam, jak miałem nie jednego Forda i nie dwa, bo miałem kilka Fordów, szczególnie Fiest, to zawsze był problem, jak trzeba było iść dorobić taki kluczyk, bo te punkty, które dorabiały klucze, kasowały za nie czterokrotnie więcej niż za inne. I doskonale pamiętam tamte czasy. Ford nie słynął z idealnych zamków czy z idealnych klamek, a tu spójrzcie, jak jest samochód u pierwszego właściciela z niewielkim przebiegiem, to to wszystko no po prostu idealnie działa. Chciałbym, żeby w dzisiejszych samochodach tak elegancko zamykały się drzwi z takim klankiem, jak w dwudziestopięcioletnim Escorcie. Drzwi kierowcy również, no perfekcja. I oznaczenie wersji w tym miejscu Bolero dwa, czyli takie bolerko, wersja, która po prostu na pokładzie nie ma nic. Escort oczywiście ciągnie naprzód. Felga stalowa, czternastka, a rozmiar ogumienia to sto sześćdziesiąt pięć na siedemdziesiąt. Na takich kołach wychodziły polskie Escorty. Tapicerka Escorta to taki słaby welurek w tamtych czasach i on nie był przesadnie trwały, no ale jak samochód ma sto parę tysięcy przebiegu, to tu nic poniszczone czy przetarte nie jest. Ilość miejsca za kierownicą. Można tu znaleźć wygodną pozycję, aczkolwiek wedle dzisiejszych standardów to ten Escort nie byłby klasyfikowany jako samochód segmentu C, tylko jako samochód segmentu B. Po prostu samochody z każdą kolejną generacją rosną. No i dzisiejsze samochody segmentu B pewnie ilością miejsca mu nie ustępują. Ja natomiast, pamiętacie mój wzrost, specjalnie dzisiaj go nie powiem, bo w każdym odcinku mówię, mieszczę się tutaj swobodnie, mogę zająć wygodną pozycję za kierownicą, dosyć ergonomiczną. W tym miejscu To nie jest regulacja kolumny kierownicy, tylko Ford po prostu po fordowsku ma cięgno do otwierania maski. No a tak to wygląda, gdy wsiądę za siebie, fotel ustawiony pode mnie, jest miejsce na kolana. Troszkę tutaj haczę głową, aż się zdziwiłem, myślałem, że wejdę tu swobodnie. Nie, tak myślę, do osób do metr osiemdziesiąt pięć będzie dobrze. W trzy osoby pewnie da się tu podróżować. Próżno tu szukać złączy U S B, ale jest popielniczka, taki znak czasów. No i na środku też się nie zmieszczę, spójrzcie jeszcze na boczek drzwi. Tutaj ten ładny welurek, tu już plastik, doskonale wiecie jaki, żadnych kieszeni. Z przodu jest mała kieszeń, taka sama tapicerka i zarówno z przodu, jak i z tyłu pełna korba. No i jestem pod Escortem M K siedem w kanale. Słuchajcie, dwadzieścia pięć lat i Ford, który dla niektórych był wiadomo ile Ford i na pewno nigdy nie słynął z dobrej blachy, no to ten tutaj przeczy tym wszystkim negatywnym opiniom. Tu jest po prostu jak pod pięcioletnim samochodem, niekiedy dziesięcioletnie są gorsze. Patrzcie, progi podproża, grama korozji. Tutaj na podłużnicach już mocno wyślizgane, tak cudzysłów oczywiście do tego wyślizgane, fabryczna konserwacja, ale nigdzie nie jest jeszcze przetarte do blachy i nigdzie żadnych najmniejszych wykwitów korozji. Patrzę jeszcze na wydech, wszystko Ford, fabryczne numery. Tu rura jest pokorodowana, przeżyje ten samochód zapewne. Podłużnice suszka. Z tyłu elementy zawieszenia prezentują się lepiej jak w niejednym pięcioletnim samochodzie. Nigdzie grama rdzy. I teraz spójrzcie na cały blok napędowy. Stara jednostka jeden trzy nieśmiertelna po dwudziestu pięciu latach, oczywiście niewielkim przebiegu, ale jednak dwadzieścia pięć lat. Żadnych wycieków oleju nigdzie. Ze skrzyni to samo, wszędzie susza. Zauważyliśmy tylko jedną nieprawidłowość i pan Edward się już o niej dowiedział, a mianowicie tutaj na prawym przegubie zewnętrznym pęknięta manszeta, czyli cała ta guma jest już w smarze, w smar się wycisnął. Widać, że to nie jest stare i proponuję to jak najszybciej naprawić, bo, bo po prostu szkoda przegubu. Prawdziwa motoryzacja z lat dziewięćdziesiątych. Ten Escort jest made in Poland. To jest samochód, który był produkowany w Płońsku w tej wersji. I co ciekawe, co powiedział mi właściciel, że gdyby wybrał wtedy wersję jeden sześć szesnastkę, a nie jeden trzy, tą sześćdziesięciokonną najsłabszą, to miałby już samochód, y, ocynkowany. Tak mu wtedy powiedziano w salonie, że jeden sześć szesnastki już były w ocynku, natomiast te podstawowe wersje jeden trzy nie były cynkowane. Nie wiem, jak to było w rzeczywistości, no tak mu przekazano w salonie, odniesie się do tego w komentarzu, co o tym sądzicie. W każdym razie polski samochód, co się rzadko zdarza. I jak to fajnie, sentymentalnie wrócić do lat dziewięćdziesiątych, ta prawdziwa motoryzacja. Jedyna rzecz, której mi tutaj brakuje, bo to jest wersja Bolero dwa, czyli absolutnie bez jakiegokolwiek wyposażenia poza poduszką powietrzną. Kiedyś czytałem o Escortach, że bodajże w roku dziewięćdziesiątym szóstym wszystkie wersje M K siedem już zostały seryjnie wyposażone we wspomaganie kierownicy. Prawdopodobnie tak było na rynku niemieckim, niestety na rynku polskim Za wspomaganie kierownicy również trzeba było słono dopłacić, stąd pan Edward wspomagania nie wybrał. Ponad standard w tym samochodzie jest tylko lakier metalik. No i tu nie zdziwcie się, radio dwa D I N, oryginalne fordowskie, ale to nie jest oryginał z tego egzemplarza. W tym egzemplarzu fabrycznie było radio na kasety, a tu jak widzicie już jest radio na płyty kompaktowe. No i z takich ciekawostek, co w tym samochodzie się działo? Bartku, pokaż licznik. Aktualny przebieg to osiemnaście tysięcy. Tak, tak, wiem. Ford ma tak zwane handlarskie liczniki przy imporcie Escortów z zachodu. Ten oczywiście nie był importowany, bo cały czas eksploatowany przez pierwszego i jedynego właściciela. To nie trzeba było cofać liczników we Fordach, nie tylko w Escortach, w innych modelach również, bo one, jak widzicie, miały tylko wskaźnik przebiegu, czy licznik przebiegu do stu tysięcy kilometrów, więc zawsze mogłeś mówić, że jest to drugi, że licznik idzie po raz drugi albo po raz trzeci, a w rzeczywistości mógł iść po raz piąty albo szósty. Ale tutaj pan Edward jeździ tym autem od nowości, jeździ bardzo niewiele. W ciągu dwudziestu pięciu lat pokonał sto osiemnaście tysięcy kilometrów. Uwaga, czy ten samochód miał jakieś awarie? W ubiegłym roku wymienił sprzęgło, pękł docisk prawdopodobnie ze starości i to była jedna, jedyna awaria tego samochodu. Całe zawieszenie, wszystkie elementy są jak dotychczas w oryginale, nic więcej przy nim mechanicznie nie było robione. Słuchajcie, jeden trzy, stary gniotca, nie łamiotca motor na łańcuchu. Na łańcuchu, nie na łańcuszku, jak to współczesne silniki mają. Ten łańcuch na pewno przeżyje ten samochód. I jak to się elegancko odpycha. sześćdziesiąt koni, czyli wedle dzisiejszych realiów rynkowych praktycznie nic, no bo co to jest sześćdziesiąt koni, patrząc na dzisiejsze samochody, ale ten samochód elegancko nabiera prędkości. Oczywiście nie jest demonem, nie jest jakąś rakietą, ale swobodnie sobie przyspiesza na każdym biegu. sto trzy niutonometry, a on sobie elegancko, lekko jedzie. No, taka prawdziwa motoryzacja z lat dziewięćdziesiątych. No i sprawdźmy, jak to fabryczne zawieszenie po dwudziestu pięciu latach tłumi nierówności. Przed nami dziurawy odcinek, już jadę. No powiem tak, no, zawieszenie pracuje cicho, ale wewnątrz całkiem cicho nie jest. Nie ma przesadnych skrzypień, ale gdzieś coś delikatnie wydaje sobie jakiś tam dźwięk. Natomiast co do tłumienia, to taka charakterystyka trudno mi jednoznacznie określić. Raczej myślę, że nastawiona na komfort, ale po niewielkich odgłosach dobiegających do uszu, to mogę powiedzieć, że chyba w zamyśle chcieli opracować zawieszenie sztywne, natomiast no nie do końca tak raczej nie jest. Tłumienie zgoła inne niż we współczesnych samochodach, całkiem jeszcze przyzwoite, nic tam przesadnie nie trzaskało, więc jak na dwadzieścia pięć lat, oczywiście przebieg niewielki, bo sto osiemnaście tysięcy, no ale wiek, dwadzieścia pięć lat, można powiedzieć, że samochód na pewno bez problemu przechodzi badania techniczne. Skrzynia pięciobiegowa, jak widać, i Ford nie słynął nigdy z precyzji zmiany biegów. To zapinanie takie było fordowskie, żeby nie powiedzieć francuskie.
Mała dygresja do samochodów na F, z którą ja się prywatnie nie zgadzam, ale w tym egzemplarzu to biegi wchodzą jak w maśle. Idealnie trafiają w kolejne swoje miejsca. Zapinanie tutaj bez najmniejszych problemów, czyli tutaj jakby nic nie uległo jeszcze zużyciu. Siódma generacja Escorta, a w przypadku Escorta to M K siedem, bo przecież Golf może być siódmej generacji. Równie dobrze mógłby być M K siedem, ale nie. W przypadku innych samochodów mówimy o generacji siódmej, w przypadku Forda mówimy, że jest to M K siedem, tak to się przyjęło. Popularnie mówiąc o Fordach, zadebiutował w styczniu roku dziewięćdziesiątego piątego, a ostatnie egzemplarze zjechały z taśmy fabrycznej we wrześniu roku dwutysięcznego. W roku dziewięćdziesiątym ósmym Ford zakomunikował, że siódma generacja Escorta będzie ostatnia, a wprowadzony wtedy właśnie Focus zastąpi model o nazwie Escort. I kontynuacja kompaktowych Fordów to właśnie od roku bodajże dziewięćdziesiątego ósmego model Focus na rynku, który również już kilkukrotnie zmieniał swoje generacje. Przy czym dla mnie osobiście z tymi generacjami to było tak, że nie każde oznaczenie Escorta z wyższą cyfrą to była kolejna generacja. Ja bym powiedział, że niekiedy to były liftingi. Przednio-napędowy Escort to był chyba M K trzy, o ile dobrze pamiętam, w roku osiemdziesiątym. Później w osiemdziesiątym szóstym M K cztery niewiele się różnił, na pewno obszernie się różnił technicznie, natomiast wizualnie niewiele i uważałbym, że jest to duży lifting, a nie nowa generacja. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Zaprezentowany w roku dziewięćdziesiątym M K pięć, w dziewięćdziesiątym na jesieni. To oczywiście był całkowicie nowy model. W dziewięćdziesiątym drugim M K sześć niewiele się zmienił, technicznie może troszkę więcej, wizualnie niewiele z tyłu, takie eliptyczne światła, bardzo podobne do M K siedem. Również można było powiedzieć, że to był obszerny lifting i tak samo w dziewięćdziesiątym piątym na upartego można by było powiedzieć, że to również był obszerny lifting M K sześć. No dla niektórych to są całkowicie nowe wersje. Dla mnie niejednokrotnie uważam, że oczywiście samochód uległ odświeżeniu, ale że jednak był to lifting. No i przed nami tradycyjnie wjazd na drogę S jedenaście, czyli pokaz dynamiki pięćdziesiąt sto dwadzieścia. Jak to zwykle bywa, jedziemy z trzeciego biegu, spójrzcie, pięćdziesiąt na godzinę na trójce, dwa i pół tysiąca obrotów. Przed nami S K, pedał w podłogę i startujemy. I czwóreczka w granicach stówy i pedałujemy dalej. I po małej chwili na czwórce sto dwadzieścia zapinam piątkę. Piątka, sto dwadzieścia na budziku, trzy tysiące sześćset na obrotomierzu. Szału nie robi, ale sprawnie się rozpędza. I sto dwadzieścia na blacie, ja już milknę, spójrzcie na sonometr.
Jak widać, do cichych nie należy, średnio około siedemdziesiąt trzy decybele, zgoła inne wartości aniżeli we współczesnych samochodach, przy czym powiem tak, ten hałas wcale nie jest uciążliwy. Jest to wypadkowa szumu powietrza, szumu opon i nieco słyszalnej jednostki napędowej, ale nie jest to jakieś uporczywe buczenie. Jeśli chodzi o prowadzenie, to taki trochę gumowaty układ kierowniczy, zawieszenie również, no ale to jest dwudziestopięcioletni samochód, natomiast utrzymuje zadany kierunek jazdy na wprost i powiem, że pokonanie kilkudziesięciokilometrowej trasy na pewno nie nastręczy problemów kierowcy. Sądzę, że nawet można by się nim wybrać dłuższą trasę kilkusetkilometrową. Całkiem przyjemnie spędza się czas za kierownicą. No i w tamtych czasach słynny analogowy Breitling we Fordzie. Dwa zdania tytułem podsumowania. No piękny kawał historii motoryzacji w wydaniu Forda. Panu Edwardowi bardzo serdecznie dziękuję za udostępnienie mi tego samochodu do recenzji. Życzę mu kolejnych kilometrów pokonywanych z przyjemnością i bez awarii, tak jak to miało miejsce dotychczas. Jeszcze może się odniosę, że standardowa obsługa przy tym samochodzie oczywiście zrobiona. O awarii słyszeliście. Z takich ciekawych rzeczy to tarcze i klocki z przodu były wymieniane tylko raz, z tyłu ani razu. Świece zapłonowe pytałem, czy wymieniał. Powiedział, że wymieniał zgodnie z instrukcją, a w instrukcji jest zapis, że co sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, więc były na sześćdziesiąt i mówi, że w tym roku pewnie znów będzie musiał wymienić, bo samochód ma sto osiemnaście, więc pewnie w tym roku dobije do stu dwudziestu. Ster tu jest trochę łysy, niech was to nie zmyli. Przebieg jest na pewno autentyczny. To jest pewnie brak wspomagania, nie musisz chodzić na siłkę. Na postoju rzeczywiście trzeba mieć sporą krzepę, żeby tym samochodem manewrować. Od kiedy ja znam pana Edwarda? Od bardzo, bardzo dawna. W momencie, jak, jak, jak on odebrał tego Escorta, to myśmy od niego kupili Poloneza w dziewięćdziesiątym ósmym roku, którym mój wujek jeździł pięć lat. I on tego Poloneza, rok produkcji osiem dziewięć, również miał od nowości. Wtedy, jak widać, zmieniał auta częściej. Po Polonezie przeszedł się do Escorta, jeździ nim do dzisiaj. Bardzo serdecznie mu dziękuję jeszcze raz za udostępnienie tego samochodu. Czy ten samochód jest wolny od wad? Oczywiście, że nie jest, ale z biegiem lat wszystkie te rzeczy w takich samochodach już niemalże klasycznych, a więc ich wady zamieniają się wtedy po prostu w cechy. To, że on nie ma wspomagania, to dzisiaj nie jest wada. To jest po prostu cecha tego samochodu. Można było mieć wspomaganie, które kosztowało wtedy krocie, a wiadomo, w latach dziewięćdziesiątych każda złotówka była oglądana trzy razy dookoła. Myślę, że bardziej aniżeli dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Do następnego. Cześć.